I za każdym razem powtarzam, że to jest człowiek orkiestra. Człowiek, który z jednej strony drobna, filigranowa kobitka, ale ma taką siłę, że wszystkich ustawia do pionu. I powiem wam szczerze, że wszyscy się jej słuchają. I to jest bardzo ciekawe, bo warto, jak powiedziała Aga, a to są moje słowa, za każdym razem je powtarzam, warto mieć marzenia, bo jak się ma marzenia, to się o nie walczy. A jak się o nie walczy, to one się spełniają. I Aga zawsze bierze sprawy w swoje ręce, zawsze dopina wszystko do końca. Aga, jesteś fantastyczną kobietą i do tego masz ogromną siłę, która pociąga za sobą innych. Teraz wymienię kwiaty, żeby nie było, że mam te same. I teraz te kwiaty są dla ciebie, Aga, za to, jakim jesteś człowiekiem. Proszę cię bardzo.
Bardzo dziękuję, Pani Ewo.
Ja teraz przepraszam Państwa, ale pani Ewa jest cały czas w pracy, niestety, i bardzo się spieszy.
Ja musiałam was pożegnać, ale obejrzałam zdjęcia i przyznam szczerze, że część z tego pamiętam, żeby
Tak.
No właśnie.
była jasność. Więc wróciłam, panie Marku, do czasów mojego dzieciństwa, a to jest naprawdę bardzo ważne, żebyśmy nie zapominali, skąd się wywodzimy i jak przed nami to wszystko wyglądało.
Tak, to nasza tożsamość.
Bardzo, bardzo dziękuję za te zdjęcia, za ten album i za wszystko, co zrobiliście, bo uważam, że to jest naprawdę bardzo wielka rzecz. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, oddaję głos bohaterowi dzisiejszego wieczora, popołudnia czerwcowego, panu Markowi Zurnowi. Bardzo proszę, panie Marku.
Dziękuję Państwu, żeście przybyli. Nie spodziewałem się tak licznie. Na wszelki wypadek zamówiłem rodzinę, żeby przyjechała, żeby ktoś mógł zobaczyć, ale niestety ona się rozchorowała. Także to, co najważniejsze, już zostało powiedziane. Ze negatywy przeleżały przez lat czterdzieści, pięćdziesiąt lat i dzięki Ewie, dzięki Ewie uderzyły w światło dzienne, a później dzięki Adzie zostały zastrzeżone. Więc w sumie to do obu tym kobietom i bardzo Piotrkowi i różnym innym ludziom tutaj, które <laughs> tutaj się napracowali. Dzięki wielkie. Jestem debiutantem w wieku lat trzydzieści trzy, osiemdziesiąt trzy, więc jest, jest to na wszystko jedno. Jestem...
Chciałbym powiedzieć, że to jest tylko wycinek niepublikowanych zdjęć. Pan Marek jeździł po całej Polsce i ma świetne fotografie po prostu i z nadmorza, i z gór. Ma tego całe mnóstwo po prostu. To jest tylko naprawdę wycinek z Mazowsza i to też niepełny, także to jest tylko tyle w ad hoc wtrącenie.
Dzięki wielkie, dzięki wielkie, ale jestem po cholernym udarze, więc w związku z tym oszczędzę prawie Państwu dłuższych przemówień. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Pani Ewo, czy Pani coś doda? Pani Asiu, chciałaby Pani zabrać głos? Proszę bardzo.
Ja też chciałam podziękować za zaproszenie tutaj i, i chciałam powiedzieć, że jesteśmy jako Fundacja Ośrodka Marka szczęśliwi, że mamy w swoich zasobach zdjęcia pana Marka i niedługo będzie można je też na naszej stronie fotokarta kropka org kropka p l oglądać i, i zapoznawać się z zacisznym też komputerze. Także zapraszam. Dziękuję bardzo i gratuluję i cieszę się bardzo, że, że taka wystawa i ten album piękny powstał.
Dziękuję Pani Asiu za współpracę, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmów z autorem i do oglądania zdjęć. Dziękuję bardzo.
Więc jeżeli ktoś sobie dzisiaj życzy, to bardzo proszę.